Hejka moi kochani, witam Was na moim kanale w kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy o seriach książkowych, których nie przeczytałam. Jest to mój taki mały stosik e, wstydu, ponieważ mamy tutaj dziesięć e, takich serii, których nie przeczytałam. E, z niektórymi bardzo chcę się zapoznać, e, tylko nie wiem, czy to już na mój wiek. Numer jeden. Opowieści z Narnii. E, to jest książka, która tak naprawdę nie została przeze mnie przeczytana w głównej mierze przez moją panią od języka polskiego. E, ja wiem, że to jest lektura i dużo z Was pewnie miało tą książkę jako lekturę, ale my, że byliśmy w trakcie zmiany nauczyciela, omawialiśmy tą lekturę w taki sposób, że obejrzeliśmy na lekcji film i na tej podstawie oglądaliśmy, no jakby omawialiśmy tą lekturę. Bardzo ciężko mi się ustosunkować do tej książki, ponieważ jej po prostu nie przeczytałam i nie mam pojęcia tak naprawdę, o czym ona de facto jest. Nigdy też nie obejrzałam wszystkich tak filmów po kolei, jakoś bliżej, dlatego na pewno chciałabym się z nią gdzieś tam zapoznać i mam nadzieję, że mi się to uda za sprawą nowego cudeńka, które otrzymałam, ale o tym w innym filmiku. Przepraszam Was z góry, jeżeli czujecie, że mówię tak niewyraźnie, czy coś w tym stylu, ponieważ no sześć dni temu wyrywałam zęba i wydaje mi się, że już mogę się normalnie wypowiadać, ale czasem mam z tym problem, dlatego moja mimika twarzy może być troszeczkę inna niż zazwyczaj. Drugą serią, którą nie przeczytałam, jest Tandraran Szklany Tron. Szklany Tron mam na półce trzy części i ja pamiętam nawet, kiedy je kupiłam, na wymianie, w której uczestniczyłam w wymianie niemieckiej i tak naprawdę kiedy Niemcy do nas przyjechali, gdzieś tam pojechaliśmy i ja kupiłam sobie książki i było minus dwadzieścia pięć, więc ja te książki kupowałam właśnie i mam trzy tomy z tego. I tak naprawdę jeszcze ich nie przeczytałam, a mam je już sześć lat. Nie śpieszy mi się, wiecie co? <laughs> Bardzo chciałam się zapoznać z tą historią, tylko że teraz ilość tomów już mnie odstrasza, a w momencie, kiedy ja to kupowałam, to chyba nie było mi tak blisko do fantastyki, jak jest teraz. Wtedy się fantastyki trochę bardziej bałam, teraz już się jej tak nie boję, więc na pewno chcę sięgnąć po nią, tym bardziej, że mam trzy tomy już na swojej półce. Kolejna seria, której nie przeczytałam, a bardzo chcę i nieraz zastanawiałam się, jak były takie kosze w Carrefourze za dziesięć złotych, czy te książki wziąć, ale ich objętość się po prostu przerażała i przeraża do dzisiaj, ale wydaje mi się, że już jestem w stanie takie książki przeczytać. Mówię tutaj o e, Dianie Gabaldon i serii Obca, też znanej pod e, inną nazwą tak naprawdę Outlander, e, no bo to jest tytuł serialu, który powstał na podstawie, na podstawie tych powieści. Tych książek jestem bardzo ciekawa. E, Po pierwsze ze względu też na stworzenie takiego świata, tych takich, tego takiego fajnego klimatu tej serii. I też e, jestem bardzo ciekawa tej serii ze względu na e, bardzo dobre i pochlebne opinie, które mogę zobaczyć na internecie. Jest jeden minus, jeżeli chodzi o tą serię. Jest ona po prostu niedostępna, nie kupiłam ich wtedy w koszu. No teraz jest niedostępna, w sensie tomy kosztują po czterysta złotych.
A nawet i więcej na internecie, ponieważ no jest to tak zwany biały kruk. Ja poczekam na dodruk, jeżeli on będzie, jeżeli nie, to posłużę się po prostu jakimś e-bookiem yy, i też to przeczytam. Yy, niestety w bibliotece mojego chłopaka mamy również jej nie ma, więc moja dostępność do tej książki jest trochę zmniejszona. Yy, w związku z tym, no na pewno gdzieś tam to przeczytam, mam nadzieję, że będzie następne wydanie, aż tak mi się nie śpieszy, a jeżeli nie będzie, no to posłużę się w końcu e-bookiem. Kolejna wielka, gigantyczna seria jest to Pieśń Lodu i Ognia, czyli Gra o Tron. Jeżeli chodzi o tą ser- serię Martina, bardzo chciałam ją przeczytać i wcześniej nie byłam w stanie tego przeczytać. Teraz, kiedy już troszeczkę obejrzałam serialu Gry o Tron, wydaje mi się, że jestem w stanie przeczytać taką książkę z taką tematyką dotyczącą takiego obszaru, a nie innego. Wydaje mi się, że dorosłam już na tyle, że jestem w stanie po nią sięgnąć, chociaż grubość mnie e, po prostu rozbraja i ta ilość zwrotów akcji. Ja aktualnie czytam Wiedźmina i ciężko mi porównać Wiedźmina do tamtej książki, no bo e, Wiedźmin nie jest aż tak rozbudowany, a czasem mam problem, żeby mm, tak przeczytać e, tak szybko Wiedźmina na przykład. E, I tamta dlatego książka mnie odstrasza i sądzę, że jeszcze troszeczkę będzie mnie odstraszać. <laughs> Kolejna seria jest to Niezgodna. Tą książkę mam u siebie bardzo długo, ponieważ yy, kiedy ona gdzieś tam wychodziła, tak mi się wydaje, ja byłam w gimnazjum, bo czytałam Igrzyska Śmierci, bardzo mi się spodobało i potem wyszła jakaś niezgodna, ale ja czułam, że to jest taka podróbka i nie można tego czytać. A w końcu już wyszło tak, że zaczęły wychodzić filmy, pierwszą część widziałam, reszty nie, yy, więc chciałam w końcu zdobyć tą książkę i gdzieś kiedyś za bezcen wymieniłam na tą zbiorczą w jednym tomie. Nigdy jej nie przeczytałam. Czy chcę jej przeczytać? Nie wiem. Ym, Mam takie podejście tej serii, że to jest dalej ściągnięte od igrzysk i można mówić, że nie, ale jakby mam cały czas takie przeświadczenie. I z tego względu wydaje mi się, że za dużo będzie podobnych wątków i mi się nie spodoba. Mam ją na półce, zobaczymy jak długo, czy kiedyś po nią sięgnę, czy raczej ją komuś oddam. Nie jestem przekonana co do tej serii i na razie nie jest ona blisko mojemu sercu i na chwilę obecną wątpię, żebym ją przeczytała. Kolejna seria jest to Żniwiarz Pauliny Hendel. Ja przeczytałam Księgi Zapomniane, wtedy była to trylogia, trzy części. Ja Wam powiem, że im dalej w las, tym gorzej według mnie i nie podobała mi się ta seria. Ale pierwszy tom mi się bardzo spodobał, sam mi się bardzo spodobał, później się wlokło, drugi tom się wlókł, a trzeci już w ogóle. Sprzedałam te książki koleżance w Warszawie i aktualnie boję się sięgnąć po żniwiarza, bo boję się, że to będzie takie samo pisanie, taki sam styl pisarski i będzie się ciągnęło jak flaki z olejem. E, intryguje mnie ta książka ze względu na naszą mitologię słowiańską i to jest coś, co mnie interesuje. E, I I chyba głównie przez to chciałabym sięgnąć po tą książkę, ale na chwilę obecną jej nie mam, nie jest mi jakoś bliska i jestem do niej dość sceptycznie nastawiona. Ze względu na to, że dużo osób ją wychwala, ale dużo osób też gdzieś tam swoją krytykę wyraża dość obszernie, więc boję się, ze względu na to, że ta księgi niezapomniane mi się nie podobały ogólnie w ogólnym rozrachunku, więc martwię się, że tak samo byłoby z kolejnymi książkami Pauliny Hendel. Może kiedyś do tego do, dorosnę i będzie chciało mi się ją czytać, ale na chwilę obecną mam tak, że z jej książkami się po prostu męczę. Seria już tak naprawdę, którą bardzo chcę przeczytać, jest to seria, której pierwszym tomem jest Wojna Makowa. Bardzo mnie interesuje Wojna Makowa, ze względu też na takie podłoże trochę, które przypomina mi Mulan, którą uwielbiam. Ale ogólnie rzecz biorąc, no bardzo mnie ciekawi ta fantastyka, ponieważ nie, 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 tak naprawdę nie zauważyłam ani jednej negatywnej opinii na, o tej książce. Na BookTubie u osób, wśród których oglądam, osoby, które oglądam, nie wypowiedziały się negatywnie o tej książce, które mają podobny gust czytelniczy jak ja, też nie wyrażały jakichś negatywnych opinii. Dlatego według mnie ta książka może być naprawdę ciekawa. I mam nadzieję, że zdobędę ją, <laughs> będę mogła ją przeczytać. Mam naprawdę taką dużą nadzieję, bo na chwilę obecną jej nie mam a, i bardzo nad tym płaczę. Tą książkę kupiłam mojej kuzynce, która mieszka w Anglii i ona ma okazję ją przeczytać. Na mnie jeszcze przyjdzie czas, ale na pewno to zrobię. Ósma seria, której nie przeczytałam i nie zamierzam. Jest to Władca Pierścieni Tolkiena. Jeżeli chodzi o tą serię, ja przeczytałam Hobbita w podstawówce, nie pamiętam go dobrze, no to była moja lektura, więc ją przeczytałam, ale podobała mi się. Jeżeli chodzi o Władcę Pierścienia, nie przeczytałam tego na sto procent. Nie jestem za filmami, nie interesuje mnie ten temat, tym bardziej ze względu na to, że wśród osób, które wierzą, między innymi mojego księdza, którego pamiętam, Tolkien jest super, a Harry Potter to szatan i zło wcielone. To mnie już tak naprawdę zniechęca do czytania tej książki, ponieważ z takim czymś się spotykałam na przeróżnych etapach mojej jakiejś lekcji religii i wchodzenia w jakieś różne duchowne stany. To słyszałam też na takim ala, nie wiem, czy to się tak nazywało dobrze, ale na takim seminarium przed bierzmowaniem. I to też słyszałam później w liceum. To mnie bardzo odstrasza od tej serii i nie zamierzam jej czytać, bo jeżeli fantastyczne stwory u Tolkiena są dobre, złe, znaczy są dobre i wychwalane przez Kościół, bo tam jest e, idealnie narysowana walka dobra ze złem, a Harry Potter jest zły, e, to mnie już odstrasza. Ale tak w ogóle bazując na samych książkach, nigdy mnie do nich nie ciągnęło i sam Tolkien mnie jakoś nie powala, żebym chciała bardzo jego pozycję przeczytać, więc sądzę, że raczej to nie nastąpi. Kolejna gigantyczna seria książek są to Zwiadowcy. Jeżeli chodzi o zwiadowców, nie zamierzam ich przeczytać. Czuję się już trochę za stara i tych książek jest tak dużo, że mi się po prostu nie chce.
Kiedy byłam mniejsza, widziałam te książki, ale nigdy nie myślałam, że mogę zacząć je czytać. Wtedy pewnie byłoby ich o wiele mniej, bo aktualnie też są nowe części, znaczy już chyba nie Zwiadowców, tylko tej drugiej serii tego autora, ale ogólnie rzecz biorąc wcale mnie to nie ciekawi już na chwilę obecną. Wierzę, że to są naprawdę dobre i wartościowe książki, ale wydaje mi się, że jestem za stara po sięganie po tego typu książki, e, fantastykę taką młodzieżową, ale taką bardzo młodzieżową, e, no nie wiem, jakoś nie jestem przekonana tej serii i ciężko mi będzie pewnie do niej przekonać. No i wydaje mi się, że mając dwadzieścia dwa lata już raczej nie będę sięgać po tą serię. I ostatnią serią, którą tutaj, o której chcę Wam powiedzieć, jest seria Kamili Läckberg, która zaczyna się bodajże Księżniczką z lodu. I to jest seria, której nigdy nie czytałam. Zawsze w Empiku one są dość tanie, bo gdzieś tam przy jakichś zniżkach one są za piętnaście szesnaście złotych i można tak zebrać bardzo dużo części i je po prostu przeczytać, ale nigdy do kryminałów Läckberg mnie nie ciągnęło. Ja jakby słyszałam o niej, ale w ogóle mam bardzo przykrą historię z Läckberg. Mogę Wam ją szczerze opowiedzieć, bo już dużo lat minęło i sądzę, że ta osoba nie ogląda mojego kanału. Kiedyś w liceum dostałam, były Mikołajki, ale ja w tym czasie pojechałam do Anglii i nie było mnie. I pewna osoba robiła bardzo duży szum, jaką książkę chciałabym dostać. Oczywiście pytałam się o wymiar cenowy i też jeżeli jakieś osoby pytały mnie, jaką książkę chciałabym dostać, każdemu mówiłam inną książkę, żeby ta osoba miała pole do manewru cenowym, tam przy jakichś zamówieniach może coś będzie tańsze. I najgorsze jest to, że wróciłam i dostałam właśnie Księżniczkę z lodu Kamili Läckberg. I to nie chodzi o to, że dostałam tą książkę, tylko dostałam używaną książkę, którą ta osoba, która mi ją wręczyła, e, około miesiąc wcześniej, e, chciała się ze mną wymienić na jakąś inną, którą posiadałam, e, właśnie za tą książkę, bo ona przeczytała ją i jej się nie podobała. No i ona mi dała tą książkę używaną. I tym bardziej, wiecie, to nie jest nic strasznego dostać używaną książkę na Mikołajki. No ale nie jest tam nic oprócz tej książki, nawet czekolady ktoś nie dołożył. A prawda jest taka, że ta osoba nie była wcale biedna, tylko no, miała pieniążki, więc było dla mnie dość przykre doświadczenie i ja bym czegoś takiego nie zrobiła. Wolałabym kupić kubek i czekoladę e, komuś i, i wydać za to dziesięć złotych, ale mieć świadomość, że mm, dostanę coś, gdzie nasz próg to był trzydzieści. No ale pal licho. E, taką miałam smutną historię z Kamilą Läckberg. Przez to bardzo negatywnie jakby do jej serii podchodziłam i chciałam się z nią zaznajomić. Kiedy byłam na targach książki w Krakowie, Kamila Läckberg była tam i zrobiła coś, co bardzo mnie od niej odstraszyło. Czyli tam mogło wejść do niej chyba siedemdziesiąt osób i więcej nawet nie wpuściła. Gdzie chętnych było o wiele więcej i było to dla mnie przykre, bo ym, no jakby są fani, ona przyjeżdża jakby z zagranicy, nie jest Polką i chcą po prostu podpis, chcą chociaż ją zobaczyć i zrobić sobie wspólne zdjęcie. No nie było to po prostu słabe i to mnie odstraszało od tej serii. Mam dwa tomy, które nawet tutaj widzicie jeden e, który dostałam od e, kiedyś koleżanki, bo chciała je oddać do antykwariatu. E, I powiem Wam szczerze, że aktualnie posiadam Kindla i na Kindle raczej będę kontynuować tę serię i te wersje papierowe również sprzedam. Wydaje mi się, że to będzie fajna seria, ale taka na raz, nie potrzebuję jej na półce i raczej tak jakoś nie wiadomo jak nie zagości w moim pewnie sercu, ale przeczytam je, bo nigdy nie czytałam skandynawskich takich kryminałów typowych. Właśnie skandynawskich czy norweskich? Wiecie co, ja nie mam pojęcia, czy to jest skandynawski czy norweski klimat, bo nie czytałam ani jednego, ani drugiego, ale nie czytałam e, tych po prostu jakby kryminałów, raczej e, wolę thrillery i rzadko sięgam po takie mm, skandynawskie jakieś e, klimaty, czy norweskie, nie pamiętam, jak to się określa. To jest te dziesięć e, serii, których nie przeczytałam. Niektóre zamierzam przeczytać, niektóre jestem zmieszana, a niektóre kategorycznie nie, jak na przykład Władca Pierścieni, przez moją nienawiść. E, dajcie mi znać, co wy sądzicie o tych seriach, czy jakąś przeczytaliście, czy jakąś pokochaliście. E, I mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Pa!